Siemano kolano, siemano kolano, z tej strony Megnes i słuchajcie, dzisiaj robimy kolejny odcinek z Real Steel. Ogólnie to teraz musimy się trochę wzbogacić, żeby kupić nogę Ektavalora i żeby pokonać Firefly'a. Na razie to się liczy najbardziej. Co, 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 co? Dzikus z ciebie. Ale z ciebie dzikus. Ale z ciebie dzikus. O, młody. Znaczy jesteś starszy ode mnie, ale no. Można zawsze podszkolić cię, nie? <laughs> Ale śmiesznie. Zadaję więcej niż ty mi. Bum, bum. Dobra, czasami nie. Ty, ale bez przesady. Ej, ej. Uspokój się. Uspokój się. Masz w mordę. Tu, tu, pu. Ty, słuchaj, straciłeś głowę. Taka moja rada, doczep sobie ją bardziej. Co to będzie teraz za robocik? Jakie kolorki ma? Będzie miał. Ale jak go pod... O kurcze, ty! Mega mi się podoba jego stylowa. Ty, ja sobie ustawiam takie kolorki. Mam taki lekki ten. Wezmę sobie niebieski. On ma, nie? On ma podrasowanie też niebieskie. I ma taki kolorek. To sobie go dokupię. I słuchajcie, będę miał takiego koksa jak on. Bo mi się serio mega podobają te kolorki. Bardzo ładne. Spadaj. Ej, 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 ej. Do widzenia. Pa. No. Subcio. Wiem, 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 że ja win. Upgrade. Nie, nie upgrade. Edit. Paint. I on ma body chyba. Body. Nie, co on ma niebieskie? Tak to. Body ma chyba. To jest kolor taki. Taki, taki.
Zobaczcie, taki kolor i akcent. Żółty. Ja mam taki zielonkawy. O. Patrzcie. Body. Body to jakie by pasowało najlepiej? Najlepiej to chyba by pasowało. Tak, to jest to jego. O. Free! Huh! Dobra. Dobra, słuchajcie, ostatnie sekundki reklamy i <clears throat> pyk. Pasuje mi. Dobra. Super. Fajnie jest smokiem. A kuku. Ty nie boli cię? Chcesz dostać? Ej, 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 co? Ty, hamuj się, hamuj się, bo dostaniesz kopa. A kuku. A tu cię mam. Nabrałeś się. No, panie Zeus. Głowa, poziom drugi. Bum. Chyba ją straciłeś, musisz kupić nową. Dobra. A jak jest praktyczny? A drugi... No, tak se. A tu? Nie, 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 nie. O to chodzi. A tutaj pro?
Bez komentarza. Trochę dużo. He. Nawet nie wiedziałem tego robota na początku. Nie zbliżaj się do mnie. To ja się ciebie boję, młody. Ej, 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 ej. Ja się ciebie boję, dobra? Ja się ciebie boję, nie zbliżaj się do mnie. Ty, nie zbliżaj się do mnie. Słyszałeś, co ci mówię? Słyszałeś? Słyszałeś? No. I dobrze. Wkurzyłeś mnie. Pa. Jakiś taki niespokojny jesteś dzisiaj. Może odrobię ci głowę, potrząśnij ją, załóż sobie z powrotem. Może ci przejdzie. Polecam ten sposób. Mega. Mogę już ulepszyć rękę. Ale brzuch ogólnie teraz się najbardziej opłaca. A więc no dalej jestem przy tym brzuchu. Jak zagram jeszcze te 3 razy, to będę już mógł kupić. No wiecie co. Wiecie co. A więc teraz nie będę się bawił nogami, tylko lecę. Lecę cios za ciosem. Cios za ciosem. Lecę. Muszę gościa pokonać. Do widzenia. Akuku. Do widzenia. Dobra, jednak te nogi są chyba lepszym sposobem. Ty, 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 bo jeszcze mnie pokonasz. Ej, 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 ja, co? Nie, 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 nie. Bo, ale dobra. Dobra, wkurzyłeś mnie, gościu, wkurzyłeś mnie, gościu. Wkurzyłeś mnie, gościu, okej? Wkurzyłeś mnie. Jestem na ciebie obrażony. Zrobię ci taką buźkę, że cię matka nie pozna, dobra. Dzień dobry. Chcesz się pobawić? Tym razem na ostrzej. Chcesz papryczkę chili? Może ci pomóc.
Co, boisz się? Masz kuku? Oj. Dobra. Bye. Bye. No. Zezłościłem się na niego, musiałem rewanż. Można powiedzieć śmiało, że on stracił więcej niż jedną głowę. Bo dwie. Ha, ha, ha. Archimerent unlock. Ciekawe, co to będzie. Na pewno nie 5000 monet. To bym przynajmniej sobie kupił jakąś porządniejszą. No, 600 monet. Dobra. Wystarczy jedna wygrana, nie? No, jedna wygrana. Dobra, na szybko. No i git. He, hi, hi. Ej, chcesz się bić? Czemu? Ja nie chcę się bić. Ja nie chcę się z tobą bić. Przecież można żyć w harmonii i spokoju. Cześć? Cześć? Ej, chcesz się bić? Dobra. Się pobawimy. Chcesz się pobawić? Na przykład zabiję cię teraz, no. No, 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 no. Ej, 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 ale co ty robisz? Ej, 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 ej. Pozwolisz mi wstać? Lamusie. Lamusie, ja chcę wstać, czaisz? Idę do szkoły i chcę wstać. No, właśnie. Szkoda, że mnie nie porobiłeś, bo bym raczej wolał spać. Walnąłem do przodu, poleciało do tyłu. Ha, ha, ha. Fajna logika. A jeszcze raz zagram. Na wszelki wypadek. I słuchajcie, kolejny odcinek z Real Steel. To na sam początek wejdziemy do Brawla, bo dzisiaj nie wchodziłem. No, fajnie. Here comes new challenger. Here comes new, zaraz zabiję cię. Here comes new, coś tam, coś tam. No, zabiję cię. Ty co mnie bijesz? Co mnie bijesz? Kto ci pozwolił? Mama cię nie uczyła, że się nie bije młodszych? To ale ja ci chciałem zadać, a nie ty mi. Coś ci pozwolił? Ej, ale pozwolił ci ktoś, nie? Czy nie? Do widzenia.
Bum. Bum. Odsuń się ode mnie. Ja nie chcę mieć z tobą nic wspólnego. Co mnie dotykasz? Mam cię walnąć? Ups. Trochę za mocno. No i fajnie. Mamy głowę. Znaczy głowę. Nogę. Mogę ulepszyć głowę, ale lecę na tą nogę jednak. A więc lecimy. No, żartuję. Ej, czekajcie. Muszę coś zrobić. To jest za te 1000, nie? 200. A brązowa tutaj Anibusa to bez porównania. Gdzie jest? Gani? Nie, co ty? Ektawalor, Ektawalor. Ektawalor, dobra. Mamy to. Co? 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 Dobra, ja się z wami żegnam. Słuchajcie, a właściwie Real Cell, ja jakby poza odcinkiem zrobię kilka rzeczy, monetki i tak dalej, nie? I dopiero później odpalę odcinek. A więc teraz zrobimy sobie szybko odcinek z Brawl Stars. Elo.